Witam was w kolejnym odcinku The Sims cztery, wyzwanie aspiracji. E, W tym odcinku zrobimy sobie aspirację pierwszą. Taki jest plan. E, Ja od razu nagrywam odcinek po odcinku, dlatego ja tutaj nic nie pozmieniałem. Przepraszam was, e, że nie usunąłem tych kołysek, które teraz usunąłem. Że nie dodałem żadnych nowych rzeczy, ponieważ ostatnio tu byłem e, w czasie, w którym nie miałem wielu dodatków, a które teraz mam, dlatego po prostu nie zrobiłem tutaj nic. Yy, I dlatego was przepraszam. Ale już będziemy robić. Jacqueline, ucz się przemów. Mm, ale debil. Yy, Ucz się przemów. O kurde, w ogóle mamy sześciu simów i jedną łazienkę. To będzie hardcore. Ale myślę, że niedługo i tak się przeprowadzimy, jakby te dzieci już śpią w nie swoim łóżku, łóżkach. E, więc jest ciekawie, jest ciekawie. E, Okej, widzę, że tu jakieś już śmieci leżą, ale e, czy mamy coś w wyposażeniu rodziny? Mamy i to sporo. Ster, styrta futra, onigiri. Czemu my mamy jakieś śmieci? O, mamy sztabki złota w wyposażeniu. To mi się podoba. I mamy nagrodę najlepszy wolny strzelec. Nie wiem, skąd to jest. W ogóle dostałem jakieś osiągnięcie. Też przypomniało mi się, jak byłem na studiach. Zorganizuj chyba pięćdziesiąt wydarzeń towarzyskich z srebrem lub brązem i się zdziwiłem, bo nie robiłem ch- żadnym, żadnego w tamtym momencie, więc nie wiem, czy w ogóle w serii jakieś zrobiłem, ale okej. Nasza Janet wróci z pracy, niestety bez awansu. Problem, bardzo duży minus chodzenia dwa razy w tygodniu jest to, że wolno się wbija tą ocenę pracy, dlatego ja nie wiem, czy z- zrobimy ten dziesiąty level, czy nie. Czy nie za dużo czasu na niego stracimy. Na pewno kupimy sobie tą cechę chyba, że szybciej się zdobywa tę, y, tą, tę ocenę pracy, ponieważ no jest to mega wkurzające. Nasze dzieci wyglądają jak klauny, ale ja je przebiorę poza nagra-, w-, po tym odcinku. Ja, je, ja wam obiecuję, że ja je przebiorę. Na, y, na razie można zobaczyć z twarzy, że wyglądają nieźle. Nawet. Chyba. Co nie? To nie wygląda zbyt zachęcająco, ale... Stroje. Zmienimy strój Janet na ten, ponieważ ten jest taki... Taki se. No i... <clears throat> Tak jak mówiłem, robimy, w tym momencie wykonujemy jedną z aspiracji. Dewiacja, wcielenie złośliwości. Proszę tutaj. Uprawiaj voodoo pięć razy. Zamawiamy sobie w tym momencie laleczkę. Zamów laleczkę voodoo.
Nawet nie wiem, czy nie mamy żadnej laleczki voodoo, jakby już w wyposażeniu, ale okej. O, możesz sobie to otworzyć od razu. Powiążemy to sobie z Jacqueline. No, Jacqueline. Tak, dokładnie. E, z-, tutaj sobie podejdź, bo tak, bo ci każę. Udało się? No nie zostawiaj tej laleczki tu, Jezu, ale ty jesteś głupia. Nie udało się, powiąż. Udało się. Super. Yy, I teraz sobie schowała do wyposażenia. Yy, uprawiaj voodoo pięć razy, no to po prostu sobie zrobimy pięć, yy, rzecz interakcji, które jesteśmy... Czy jesteśmy w stanie zrobić? Yy, namocz, tak. Łaskocz i tak.
Oh. Wadisa Narla.
Fajnie by w-, ja sobie jeszcze poza odcinkiem sprzedam te wszystkie rzeczy, które ukradłem z uniwersytetu.
Sana Lagora. Walla Nuya.
Yy, co robimy z tym laptopem? No, na razie Janet będzie go miała w wyposażeniu.
Banlo.
To jest chyba najlepsze. Jest pierwsza spełniona aspiracja! Super. Teraz sportowe i kulturystka. Yy, trenuj. Posiadaj dwa elementy sprzętu treningowego w domu. A, tak średnio. Ale dobra, na razie sobie, y, zaspokoim, zaspokoimy zabawę, oglądając telewizję. E, e, I tak, e, co można jeszcze zrobić? Zjeść można jeszcze. Zjeść, zjemy sobie. E, nic nie ma w lodówce, tak? Jest. No to o co chodzi? Czemu nie można wziąć? What? Tu, tu się jakieś śluby odprawiały? Jacqueline.
Caribou.
Czy ja o czymś nie wiem? No, o co ci chodzi? Trzeba sobie potem odnowić te relacje. Dobra, w takim razie Janet będzie musiała ugotować mm, klops po włosku. Myślę, że to jest super.
Boo.
Tak. Eee, nie wiem, po co sobie z nimi rozmawiasz, ale okej. Ugotuj. To w ogóle... Jacqueline, co ty robisz z tym? Weź to wyż-, wyrzuć. Mm, I... Co możemy jeszcze zrobić? Aha, jest to wydarzenie. Z gnona, z gnonami... Z gn-, A, mogłaś pieczeć zamiast gotować. <laughs> Czekajcie. Dobra, może jednak później sobie pójdziemy na tą siłownię. To schowamy tu. Ugotowała, super. Obdarujmy te gnomy.
E, obdaruj tego gnoma głupiego, wręcz ciasto. O nie, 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 nie. Wręcz kawę, e, placek mu daj, a temu daj zabaw... sałatę. Myślę, że jest super, że, że spodobają, spodobają im się dary. O, piąty level majsterkowania, super. Będziemy sobie wchodzić do groty. O, temu się spodobało i temu też będą dary. O, jednak jemu się nie spodobało. O, dary, dary! Rośliny jesienne, super. E, obdaruj gnoma. E, damy mu placek. Tu, tu. Hmm. Temu błagajmy o wybaczenie. Chyba te gnomy są jakieś dziwne, upośledzone, ale to jest nieważne. Ej, czemu tyle rzeczy się psuje w tym domu? What the... Okej. Jeszcze szukanie pisanek. Szukaj pisanek w kiblu, a potem się tam wysraj. Albo na odwrót, jak chcesz. Odzyskaj części. Bridget sobie wbiła drugi level tego, super. Tak, tak. Yy, I... Co, co, gdzie jeszcze można szukać pisanek? Bo jeszcze nie mamy. W łóżkach. Szukamy pisanek w łóżkach. Jaja w łóżkach, dobra. Ten uciekł z domu. Super. Ym, o, tutaj znowu jakieś paczka nasion. Mega. <laughs> Wow. Dobra, nie wiem, co ja już robię, naprawdę. Ej, bo tutaj łóżko nie pozwala przejść. Ale mam dwieście I Q. Postawiłem to jak geniusz, przyznajcie. Yy, szukaj pisanek, szukaj pisanek. Zrobimy sobie całe te wydarzenie. Kto tutaj upiekł taki obrzydliwy tort? I don't know. E, szukaj pisanek i szukaj pisanek. E, upieczemy sobie coś, żeby był na zapas. Piecz. E, chcę jeszcze sobie zobaczyć, e, co z tą e, aspiracją lokalizacji. Czyli tubylczyni. E, wesprzyj protest datkiem. No, ja nie wiem, ja w ogóle nie mogę znaleźć żadnych e, e, protestów. E, I to jest, kurde, wkurzające po prostu, bo no nie wiem, co ja mam robić, naprawdę. To jest e, smutne. Po prostu. Jednym słowem. Z, z piecz, piecz, piecz i potem idziemy na siłownię. Zdobyta umiejętność pieczenia dopiero, wow. No, nie wiem, czy uda ci się wbić dziesiąty na wszystkim, ale... Mm, mm, raczej tak, oczywiście, że się uda. Czemu miałby się nie udać? Tak.
Mm, okej. I schowaj to do lodówki. I chodźmy na siłownię. Okej, więc jesteśmy na jakiejś siłowni, którą chyba ja postawiłem z galerii, dlatego... Okej, zmieńmy sobie oczywiście aspirację na kulturystka. Mm, Termin graniczny możliwości przez godzinę w stanie... Uuu, ale tu ładnie. W stanie pobudzenia posiadaj dwa elementy, możemy kupić bez problemu. Fajny klimat ma ta siłownia, pomimo że jest bardzo mała. To ma fajny klimat, podoba mi się. Mm, I sobie bym... Ćwicz po prostu, ćwicz. Ale to dla na bieżni parcie powinnaś. Aha, no to fajnie, że na bieżni. Aha. Eee... O, na bieżni. Dajesz. Potem się pobudź, nie zapomnij się pobudzić. <laughs> Znudzona, ciekawa jakichś klubów jest. Do granic możliwości, dawaj! Pobudź się, Janet, wierzę w ciebie. O, jest, super. No, co za baba. O, jest, super. Te style życia mnie tak wkurzają, powiem wam, naprawdę nienawidzę ich. Ten dodatek y, Komorebi to bardziej przeszkadza niż daje coś nowego, naprawdę. No i nie zaliczyło nam się! Janeto! O matko! Ale ty jesteś głupia. Jak ja cię nie lubię, Boże. I nie możemy dalej ci... Nie, ale ty jesteś głupia. Jaka ona jest głupia? Co tutaj możemy robić? Osiągnij jakiś trzeci wspinaczki. Sz... Mm. Kreatywne. Co możemy robić? Nic nie możemy robić. Nic nie może... O Boże, te nowe aspiracje jednopoziomowe. Jezus, jaki, jaki żal, jaki żal. Jaki tragiczny pomysł ze strony E A, naprawdę. Będziesz łowić ryby. Weź ty, umyj zęby, umyj łapy, umyj zęby, umyj łapy, umyj zęby, umyj łapy, umyj zęby, umyj dupę. Okej. Żeby sobie wbić trochę higieny. Umyj ręce, umyj zęby, umyj zęby, umyj dupę, nie wiem. O, pracuj ciężko. Okej. Idziemy gdzieś łowić ryby. Yy, I to gdzieś będzie to chyba Sulani, ponieważ tutaj nic ciekawego nie wyłowimy. Okej, więc jesteśmy na miejscu w Sulani. Możemy tam wejść? Heh, oczywiście, że nie. Ponieważ wydaje mi się, że Sulani jest najatrakcyjniejszym miejscem, jeśli chodzi o dropy y, z y, łowienia ryb. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dlatego tu będę łowić ryby. Y, o, już coś złowiłem nowego. Perca, super.
Mega. Pomimo, że to jest chyba ryba, którą każdy ma, to Jen dopiero zaczyna i już złowiła percę. Okej, okej. Mamy te nasiona, jakieś rośliny jesienne, inne i w ogóle. Ej, ale nie bądź jakoś bardzo nie swoja, bo chcę tą, z tobą łowić te ryby. Płotka! Jej! Drugi level wędkarstwa. Jej, chcę sobie z dziesięć tysięcy punktów i wtedy coś kupić. Styl życia. Nie! Style życia wkurzają mnie. Ja prawie w ogóle nie korzystam z tego dodatku. Śnieżna eskapada. Tylko te style życia wku-, y, wpływają, a style życia wkurzają. Dlatego i, i ja zapłaciłem... Nie wiem, ile ja tam dałem za ten dodatek. Sporo. A dostałem... A jeszcze dostałem coś na minus. Słabo, naprawdę słabo. Jej. O, to już jest chyba rzadsze troszeczkę. To jest chyba wyjątkowa ryba. Wow, na drodze do sławy. Wspaniała. Jednak pospolita. Pielęgnica. Ogołocony gnom. Złota ryba. O, wbił nam się level. Okej. Znowu to. No nie, już jej się źle. O, już jednak, już nie. Idź na ryby. O, skończył się to. Jak to się nazywa? Wydarzenie. W sensie nie wydarzenie, tylko to inne. E, super. E, weź ty sobie wbij czwarty level tego wędkarstwa. Głupia babo, wbij ten czwarty level wędkarstwa. Chcę, chcę zdobyć to. dziesięć tysięcy. Jen złowiła rybę na, na inwazyjnego gatunku, który szkodzi miejscowemu toperca. Okej. To ciekawe, ciekawe. <laughs> Nie wiedziałem, że... Nie, nie bawiłem się w ekologię na Sulani, powiem wam. Po prostu się nie bawiłem. E, dlatego... O, co to było? To jest chyba kolejna jakaś błazek. To jest chyba kolejna ryba z tego dnia w spa. Duplikaty sobie zawieszamy na ścianie, ponieważ... Tak. Weź jeszcze jakiś duplikat wyłów. Janet, o Boże, ta ryba jest taka ładna, ta paletka.
No przestań łowić te nowe ryby. Chcę duplikat w końcu jakiś. Y, skalar. Y, no, co to jest? A, serce Sulani. No, te rzeczy z Sulani są wyjątkowe. Okoń. Nie mamy okonia jeszcze. Nie mieliśmy go. Ciekawe. No, moje włosy tam chyba były. Skalar, Bridget. Szybko, zanim ty będziesz... O, super. I zawieź na ścianie i mamy. I mamy dziesięć tysięcy. Okej. Okay. Słuchajcie, co kupujemy dla Janet? Wiecznie najedzona. Wiecznie czysta. E, nie. Mi się wydaje, że najlepiej będzie kupić erudytkę i potem tak, tamte cechy. Dlatego erudytka. I mamy jeszcze sześć tysięcy, dlatego e, chcę tą koneksję przedsiębiorcza. E, I jeszcze na co na coś stać. E, nocny ma... Nie, bo idziemy wtedy do pracy. Czasami ranny ptaszek i... I wydaliśmy wszystkie punkty. I mamy już tyle cech. Mało na razie mamy tych cech. Co ona tam wyłowiła? E, granik zmienny. Jakiś głupik. Okej. Kawał gliny. Rachunki. Pięć ryb używając przynęty. O fuck, dobra. Złów sześć świetnych sztuk. I w ogóle ryba może nie być świetna? Cały czas łowię ry świetne ryby, dlatego wiecie. Taki mindfuck. Ech, na chryzantemę będziesz wędkować. Te na przynęty to prawie nie ma żadnej różnicy. Potem na lilię. Potem na lwią paszczę. A potem na y, stelicję królewską. A potem na tulipan. Pięć ryb używając przynęty. Jaka fajna ryba, nigdy jej nie miałem. Papugo ryba. Wspaniała, wyjątkowa, ale mega. Właściwie jak ja kupiłem ten dodatek, to ja się jeszcze nie bawiłem w łowienie ryb, to dlatego. Nie lubi wędkarstwa, co? Jak ty tak łowisz? O nie. Hmm. Idź do kibla. Jak ja to powiedziałem? Kibla. Janet, idź do kibla. Tak. Tu, dokładnie. No skorzystaj, co ty tutaj robisz w ogóle? Skorzystaj! No skorzystaj! No, co ona robi?
No, to jest właśnie moja simka. Em, podsumowując, po prostu to jest właśnie moja simka. Nie umie korzystać z kibla. Ale to w sumie pamiętam, rzeczywiście ona nie umie korzystać z kibla, bo teraz mi się przypomniało, że były akcje, w którym ona e, nie srała, a siedziała na kiblu. No, znowu, to wróciło. O! Gratuluję! Gratuluję. Udało ci się, Janet. Jestem z ciebie dumny. Idź na ryby. W sensie nie. Przynęta. A już mnie gardło boli. Tak mówię. Tyle mówię. Stelicja królewska, bo ona jest dosyć yy, yy, kwiatkiem. Hmm. I takim yy, wartościowym kwiatkiem. Stelicja królewska. Więc może się na coś przyda. Więc się może coś fajnego wydropi. Znowu granik, piąty level, pielęgnica. Fajnie by było osiągnąć całą kolekcję wszystkiego właściwie na tym save'ie. Ale jakoś coś nowego. To egzotyczna ryba, rybka. O, oczy Sulani. Ile warte? dziewięćdziesiąt. Yy, co to jest? Też jakaś fajna ryba. Yy, koryfena. Boże, jakie tu są ryby. Nie wiedz... Jakie tu łowią ryby? Czy ty masz już piąty level wędkarstwa? Wow. No to sporo sobie wbiliśmy w tym, w tych odcinkach. Złota ryba. Palce Sulani. <laughs> Takich rzeczy to ja naprawdę nie dropiłem jeszcze. I gdzie to jest? Boże, ile rzeczy. sześćset dziesięć. O, kościak. Ościak. Właściwie. I co wydropiłaś? Stelicja Królewska. Nie ma to jak łowić na Stelicję Królewską i wyłowić Stelicję Królewską. Sum! Sum! Ale mega. <laughs> O, to ta ładna ryba. Ta jakby ładniejsza wersja tęczowej ryby. No tak chyba to można nazwać, no nie? A, dlatego o drzewo ryba. E, drzewo ryba. E, bojownik wspaniały. I... E, no i tak będziemy sobie łowić, w sensie... E, jest to na razie ciekawe. Nie będziemy łowić to od, jakby wiecie, w każdym odcinku, tak, ale e, teraz możemy sobie trochę połowić więcej, żeby wbić sobie tą aspirację. Wiecie, to jest bardzo szybka, łatwa aspiracja, dlatego długo tak nie będzie, więcej tak nie będziemy łowić. Jutro do pracy.
Yy, można coś, nie wiem, wziąć z tego Sulani? Fajnie tutaj jest, powiem wam. Ładnie, ładnie. Skalar. Już mamy dużo tych duplikatów. Ile mamy? Pokażcie kolekcję ryb. O, akurat tam się szósty level wbił. Poka, poka. Ja, ile tu jest tych ryb do wyłowienia. No, jeszcze sporo nam brakuje w sumie. To jest fajna. A gdzie można ją znaleźć? Uuu. Ta mi się podoba, ta też mi się podoba. Ta też, te, te, też, też, to nawet nie są ryby, ale mi się podobają. To mi się podoba. Nie toperz. Oczywiście również. Ta, ale tą już mamy. I ta, tą też już mamy. Dobra. No i to już jest ostatni level. I właściwie, gdyby się uprzeć, to można by było nawet tą aspirację zrobić dzisiaj. Ale raczej to już by było bardzo dużo harowania. Ponieważ cztery levele byśmy musieli wbić, a to nie jest takie szybkie. Ale złów dwadzieścia gatunków ryb, to, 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 to sobie jeszcze dzisiaj zrobimy. W ogóle już mamy dwa tysiące punktów, a przed chwilą już wszystkie wydaliśmy, więc... No to jest ciekawe, to jest też ciekawe. No może sobie złowimy, może sobie zmienimy ten, środowisko do łowienia. Czekajcie. Y, czekajcie. O Jezus, mamy głód na czerwonym, zaraz umrzemy. To, to, to jednak nie. Y, to jednak może... Czekajcie. Wait, ja chcę zobaczyć, y, w którym dodatku dochodzi jeszcze sporo ryb. Y, na, na pewno w tym, jak to się nazywało? Y, mm, w Sulani najwięcej. Jest coś z miejskiego życia. Mm. No i jeszcze... Okej, więc nasza Janet już tutaj przyszła w miejsce, gdzie będziemy łowić ryby. Weź ty się przebierz w nie rób. Yy, I... Yy, kibel. Gdzie jest kibel? Tu. Zobaczymy, czy u-, będzie umiała z niej skorzystać. Brawo. Za ile umierasz? dwadzieścia godzin to łatwo. Targuj się oczywiście i... A nie, to płody rolne. A zobaczmy, czemu to jest zamknięte? O, już nie jest, super. Targuj się i zamów jedzenie. Zamów sobie tadżin. Tak. I a to są jakieś ciekawe płody rolne? Wasabi! Wiśnia chyba nie mamy. Kupmy sobie wszystko po jednym, bo e, w to się jeszcze nie zagłębialiśmy. A jak będziemy mieć ogród, to wiecie, będziemy mieli dobry start.
O, tego jeszcze nie mam. A jabłko to akurat na pewno mieliśmy. No, coś tam już, wiecie, walnęło. O, no dużo ni-, nic nie mieliśmy praktycznie. No. A już mamy tak napchane w tym wyposażeniu, że powiem wam, że... O matko. E, weź sobie potem plakat, śnieżną kulę. Gdyby był tu jakiś protest, to byłbym szczęśliwy, ale pewnie nie będzie. Dobra, łówmy sobie tutaj ryby. Pewnie, e, są, są jakieś ryby z wiejsk-, miejskiego życia. Widziałem. Dlatego może sobie je dziś złowimy. Ale one są, nie są jakieś ładne. Tak jak te z Sulani. Ale wiecie, wz-, to nie muszą być ładne. Ważne, żeby były do kolekcji. Dlatego, no. Tadżin to potrawa, o której Janet wie już wszystko. <sighs> Dobra, więc będziemy sobie tutaj łowić. Oczywiście, o Jezus. Nie było nas tyle w domu, że chyba tam odcięli mm, prąd. Oczywiście ja wam zaspokajam, że następny odcinek nie będzie taki nudny i nie będziemy łowić ryb, no nie? Tylko teraz tak fajnie połowić ryby. Fajnie mimo wszystko, no nie? Tak oglądać sobie. Ja jeszcze nie ogarniałem sobie tego wędkarstwa zbytnio. No i fajnie to rzeczywiście działa. Fajnie, fajnie, podoba mi się. E, te śnieżne kule. Bojowik. O, co to? Mapa skarbu. Super, chyba e, jest bardziej bezużyteczna rzecz w The Sims cztery niż mapa skarbu? Nie wiem, ale wydaje mi się, że mapa skarbu to item, który powinien zostać usunięty, bo... A, weźcie. To się da sprzedać w ogóle? Mapa skarbu. O, da się, super. To jednak nie, nie usuwajcie tego. Ale i tak jest bezużyteczna i wkurza, no nie? E, Cindy... Kostka przyszłości. E, hmm. Znowu? Dwie? Dużo hajsu z nich jest. No. sześćset pięćdziesiąt z dwóch tylko. O, koi. Koi, koi, koi. Okej, to chyba właśnie jest z e, miejskiego życia. E, górami całujące. Jezus. Ja? Wycisz ten telefon, Janet. O, zmień sobie jeszcze kolor. Na biały. Na taki. Czym się różnią te, te czarny. Taki, ale brzydki. Taki. Sraki. Nie, basic nie. W paski. Nie. Wow, ale różnica. Fioletowy.
Czerwony. Zielony. Weźmy sobie czarny. Eee, ej, łosoś! Ale te ryby są tanie wszystkie. A jest jakaś ryba chyba, jakiś jesior? Tak ta, tak ta ryba się nazywała? Ona jest chyba droższą rybą od innych chyba. Nie wiem, gdzie jego się dropi. Możemy sobie... Mogę, mogę sobie zrobić research i w jakimś następnym, nie odcinku, ale w którymś tam odcinku pójdziemy sobie łowić y, po jesiora. I ten film trwa już trzydzieści minut. Znaczy, oczywiście będę robić tam jakieś cięcia i w ogóle, ale już trwa u mnie trzydzieści minut, dlatego za chwilę będę kończył. Złota ryba. Hmm. I zaraz sobie pójdziemy y, do domu. Y, jak sobie wbijemy siódmy level, tak mi się wydaje. Dlatego no, wbijaj szybko, szybko, Janet. Super, a czy wydropiłaś ryby wszystkie z miejskiego życia? Poka. No nie. Tego nie wydropiła, tego nie wydropiła. Boże, czy ty w ogóle coś wziąłeś z tego miejskiego życia? Chyba nie. No, może kiedyś, może kiedyś. O, jeszcze sandacz amerykański przynajmniej wydropiła. No, no to jednak coś tam, o, kolejna kostka, super. No, więc myślę, że tutaj możemy zakończyć ten odcinek, więc to by było na tyle. I widzimy się w kolejnym. Cześć!